Witajcie na kanale WizjaWeb. Obiecałem Wam, że będziemy testowali D J I Neo we wszelkich możliwych lotach i konfiguracjach. Lataliśmy już w goglach F P V, lataliśmy na telefonie, ja Wam te oba filmy podlinkuję na koniec tego materiału. A dzisiaj zapraszam Was do centrum Katowic na lot przy użyciu aparatury D J I R C N trzy, czyli latamy jak zwykłym Maviciem. Ja podczas tego filmu realizowałem też nagranie bezpośrednio z widoku z telefonu, ale niestety z jakiegoś powodu mi się to nie zapisało. W związku z tym nie mam tego nagrania i pomyślałem, że jak to u nas najlepszym rozwiązaniem będzie pokazanie filmów i zdjęć z tego drona tak, jak one wyglądają. To jest chyba najlepszy test. Możecie sobie sprawdzić, jaka jest jakość, możecie sobie sprawdzić, jak dron lata, jak filmuje w standardowych ustawieniach. No i to jest chyba najlepsza rekomendacja dla Was, czy będziecie chcieli tego drona kupić, czy nie. Czas lotu jest bardzo przyzwoity, on oscylował w granicach dziesięciu minut. Ja drona miałem na wysokości około pięćdziesięciu metrów, nie czułem potrzeby podnoszenia się wyżej, no bo to jest malutki dronik, on ma malutkie silniki, także nie ma specjalnej potrzeby nim szarżować. Ale przede wszystkim zobaczycie w trakcie filmu dwa takie momenty, kiedy kładę gimbal na dół. No i widać wtedy, że dron się kołysze. On ma stabilizację dwuosiową, wobec tego tutaj widać, że jednak na tym wietrze mimo wszystko sobie tańczy z tym wiatrem. Dlatego raczej rekomendacja jest taka, żeby nim specjalnie przy większym wietrze albo nie startować, albo nie podnosić się wysoko, bo jest to kompletnie bez sensu. Poza tym lata tak jak każdy inny Mavic. Czyli ma normalne menu, pokazuje stan baterii, jak mówię, są ustawienia automatyczne, ustawienia manualne, startuje na G P S-ach. Natomiast w trybie normalnego Mavica jesteście w stanie odlecieć nawet na sto do stu pięćdziesięciu metrów, filmując sobie, robiąc zdjęcia, także tu nie ma żadnej różnicy dla osoby, która latała zwykłym dronem na aparaturze R C N trzy, też sobie polata, też sobie potestuje. No a jakość zdjęć i filmów widzicie, według mnie filmy są całkiem przyzwoite. To jest taki dronik wakacyjny, zabieramy ten materiał, zgrywamy sobie gdzieś tam do szuflady, oglądamy z rodziną, to w zupełności moim zdaniem wystarcza. No i bardzo fajnie stabilizuje. Ja muszę powiedzieć, że Neo sobie świetnie radzi, jeżeli chodzi o stabilizację. Nie mam tutaj uwag, tym bardziej, że stabilizacja jest cyfrowa. Natomiast w przypadku zdjęć jest troszeczkę słabiej. No nie jest to niestety dron, który byłby w stanie zrobić fajny obrazek, nie taka jest jego idea. To jest taka mała zabaweczka, jak popatrzeć na niego wzrokowo, jak on sobie lata, on w takim lekkim przechyle lata do przodu. Nie ma specjalnej różnicy, czy lata w sporcie, czy lata w trybie normalnym. Ta prędkość jest troszeczkę szybsza, da się to odczuć, ale podejrzewam, że przy trochę większym wietrze, w zasadzie lecąc pod wiatr, nie da się tego odnotować. Ja uważam, że Neo ma bardzo fajne odwzorowanie kolorów. Po pierwsze naturalne, tu mamy akurat mgłę na filmie, ale w momencie, kiedy niebo jest czyste, bardzo fajnie potrafi realizować nagrania w H D R. Nie ma z oddaniem tych wszystkich szczegółów, kolorów, problemów. Sam dron z jedną baterią na taką sesję właśnie w centrum miasta, gdzieś tam go podładujecie z powerbanka dosyć szybko, bo trzydzieści, myślę czterdzieści minut i lecicie dalej. On jest w zupełności wystarczający nawet na telefonie i podejrzewam, że gdybym chciał osiągnąć dokładnie ten sam rezultat w tym promieniu, w którym latałem, czyli stu dwudziestu metrów, musiałbym po prostu pięćdziesiąt metrów przejść z buta i też udałoby się tę sesję zrealizować w bardzo podobny sposób. To, co jest bardzo fajne, to zawis. On wisi jak przyklejony, jak każdy dron D J I w momencie, kiedy filmuje, to zresztą widać na tym filmie, i robi zdjęcia, będąc stabilny w powietrzu, w zasadzie nie da się w ogóle odczuć, że jest to dron w zasadzie F P V. Zdjęcie zrobi e, zupełnie stabilnie, no tylko jakość, tak jak mówię, w momencie, kiedy patrzycie na zdjęcia z Neo, one są takie mocno e, ziarniste, w związku z tym, jak mówię, są to bardziej e, takie pamiątkowe fotografie. Ale troszeczkę się bałem, kupując Neo, czy, czy zrobi fotografię, która będzie się przynajmniej nadawała do pokazania na telewizorze. Uważam, że tak, jak najbardziej. Kiedyś też mieliśmy zwykłe aparaty, robiliśmy zdjęcia i byliśmy zadowoleni. Po tych trzech lotach, po tych trzech podstawowych testach latania, bez jakiegoś zagłębiania się w menu, ja mogę powiedzieć, że Neo kupiłbym spokojnie kolejny raz. Choćby dlatego, że stówę za kera i stówę za wymianę to jest tak tania impreza, że zarówno dla osoby, która uczy się latać i to we wszystkich trzech trybach lotu można sobie nim polatać i potestować, jak to było kiedyś na Wi-Fi, jak to jest teraz w F P V, jak to jest zawsze ze zwykłą aparaturą. Także jest to świetny dronik na początek, on nie jest drogi. I powiem Wam szczerze, gdybym miał rekomendować zakup jakiegoś zestawu, to najprawdopodobniej rekomendowałbym zakup na początku samego drona, polatanie w koło nogi, pouczenie się, jak dron działa, jak funkcjonuje, no albo ewentualnie zestawu właśnie z podstawową aparaturą, bo ona jest w zupełności wystarczająca. Tym bardziej, że zestaw F P V, jak mówię, jest dosyć drogi. No i chyba tyle. Ja myślę, że bardzo, bardzo przyjemna, ciekawa sesja. Z dużym uśmiechem wróciłem, że tak powiem, do, do bazy i stwierdziłem, że chętnie polatałbym dłużej, bo tu mamy jeszcze jeden czynnik w przypadku Neo, których chyba nie ma we wszystkich dronach, mianowicie taki czynnik zabawy. Nie macie wrażenia, że macie w powietrzu jednostkę, która kosztowała po prostu kilka tysięcy. No i tyle. Ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam na kolejne filmy na kanale. Mam nadzieję, że tym materiałem pomogłem. No i oczywiście proszę jak zwykle o lajki, polećcie kanał znajomym. Walczymy w tej chwili o wyświetlenia. Ja walczę technicznie z tym, żeby coraz lepiej kanał realizować, także mam nadzieję, że wspólnie będziemy się nie tylko dobrze bawić, ale jak zawsze mówię, również rozwijać. No i to tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze latając, a ja niedługo postaram się Was uraczyć kolejnymi materiałami. Trzymajcie się, cześć!